Witajcie widzowie w kolejnym odcinku na kanale Fballk. Witajcie w kolejnym odcinku Pokemon Geografic. Tym razem tematem są góry i wzgórza. Jest to niezwykle niebezpieczny teren, pełen zmarłych drzew, wzgórz i naprawdę potężnych gór. Niewiele Pokemonów przyzwyczaiło się do takich warunków. Rozpocznijmy od najwyższej części góry. Tutaj w drzewach możemy zobaczyć Rillabooma. Jest to Pokémon, otóż połączenie goryla, jeża i no cóż, goryla i jeża. Również naukowcy ostatnio określili, że ma sobie trochę z lwa. Niezwykle agresywny, niezwykle duży, gdyż potrafi osiągnąć 2 metry wysokości i 1,5 metrów długości. Największy przypadek mierzył 4,5 metra wysokości. Nie nadaje się on do hodowli. Przejdźmy więc dalej. I tutaj mamy Pikachu. Pikachu są dobrze przystosowane do właściwie każdego rodzaju terenu. Noszą one maskujące stroje, dzięki czemu drapieżnicy nie są w stanie ich znaleźć. Teraz musimy zachować wyjątkową ciszę i spokój, gdyż wkraczamy do legowiska jednego z najpotężniejszych Pokemonów znanych obecnej nauce. Teraz moi współpracownicy, bądźcie ciszej, gdyż mamy Eternautusy. Tutaj jest walka, którą ewidentnie wygrywa prawy osobnik. Możemy to wydedukować z tego, że lewy jest mocno zraniony i ucieka. Są to jedne z najpotężniejszych Pokemonów znanych nauce, jak już mówiłem. I nie wolno się do nich zbliżać na odległość mniejszą niż 50 metrów, gdyż mogą one cię złapać swoimi masywnymi mackami. Okej. Proszę przejść. Teraz powoli schodzimy z gór. Pierwszy jest Sandaconda. Sandaconda jest to jeszcze młody osobnik. Nie jest on agresywny, lecz płochliwy i można go trzymać w domu. Lecz jeśli dorośnie, trzeba go natychmiast wypuścić, gdyż staje się on bardzo agresywny.
Okej. Dalej mamy helioliski. Są to agamy kołnierzaste, tylko że rozwinięte. I no cóż, tutaj lawina. No zdarzają się one tutaj bardzo często i trzeba naprawdę uważać. Więc są to agamy kołnierzaste, które mogą chodzić na dwóch nogach. Więc są one bardziej rozwinięte. Dalej przechodzimy w powietrze do najwyżej położonego Pokemona w tym odcinku. Dokładniej Aerodactyla. Jest to gatunek wymarły. Wymarł on kilka milionów lat temu, jednak został przywrócony przez ludzi. Jest on zagrożony wyginięciem, jednak jego populacja wciąż wzrasta z powodu bogatego pożywienia. Występuje on praktycznie wszędzie. Dalej przechodzimy i mamy Duranta. Jest to mrówka. No, jest to po prostu duża, agresywna mrówka. Poluje ona na biedronki z poprzedniego odcinka. Dalej mamy agrony. Są one niezwykle agresywne. Tutaj widzimy, jak jeden z agronów atakuje innego osobnika, który prawie spada, ale wtedy przychodzi kolejny i go atakuje. Z tej sprzeczki najpewniej tylko jeden wyjdzie żywy. Teraz musimy zejść z wielkiej góry, jednak z racji tego, że jest to niebezpieczne i zajmie dużo czasu, zrobimy proste cięcie.